Wszystko zaczyna się od jednego pytania. A co jeśli szkoła mogłaby wyglądać inaczej? W Centrum Nauczania Domowego od ponad piętnastu lat wspieramy rodziców i uczniów w edukacji domowej. Spokojnie i krok po kroku. Od zerówki przez szkołę podstawową aż do liceum. Współpracujemy z ponad setką placówek w całej Polsce, bo wierzymy, że edukacja domowa zasługuje na coś więcej. Na stabilność, na spokój, na pewność, że można iść swoją drogą. Naszym uczniom towarzyszy zespół nauczycieli i specjalistów, po to, żeby wspierać ich potrzeby i pomóc im uczyć się w swoim tempie. Dlatego nasi uczniowie otrzymują dostęp do internetowej platformy edukacyjnej z całą podstawą programową w jednym miejscu, a regularne spotkania online z nauczycielami pomagają wrócić do tematu, poukładać wiedzę i złapać rytm, bo edukacja domowa ma być dla ucznia, nie odwrotnie. Tacy właśnie są domowi. To społeczność i nauka na Twoich zasadach.